Siema! Witam was na kanale Koza Menadżer. Bardzo mi miło, że jesteście tutaj podczas kolejnego odcinka kariery. Chciałbym wam bardzo podziękować na samym początku za odbiór ostatnich filmów. Komentarze oczywiście były różne. Ja wiem, że według niektórych jak mam 200 milionów, to każdy klub przecież wyda cały swój budżet transferowy w jednym oknie, ale bardzo dziękuję, że te odcinki oglądacie, łapkujecie i nawet tym, którzy moje decyzje krytykują w moim zdaniem bardziej lub mniej zasadny sposób. Dziękuję, że jesteście. Po prostu naprawdę bardzo mocno to doceniam. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek także przypadnie wam do gustu. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji kanału. No i oczywiście na Zgodę FC jesteśmy, słuchajcie, w czasie reprezentacyjnym. Ja co prawda nie mam na sobie trykotu reprezentacji, ale jeżeli wy chcielibyście zaopatrzyć się w swój, to na Zgoda oczywiście z hasłem Kozasport_2021 znajdziecie czego tylko reprezentacyjnego potrzebujecie, nie tylko reprezentacja Polski. Przed nami spotkanie z Cagliari. Ja muszę powiedzieć, że zastanawiałem się, kurczę, nad sensem symulacji w tej karierze i powiem szczerze, chyba będziemy trzymali się tych szybkich symulacji, bo one po prostu działają. Tam rzeczywiście piłkarze pokazują pełnię swojego potencjału i też widzę, że wy, kurczę, lubicie, jak te mecze są szybciej symulowane. Znaczy, że po prostu odpowiada wam, kiedy te materiały mają w sobie więcej spotkań, gdzie jeden mecz nie zajmuje 1/3 odcinka. Zresztą dajcie znać proszę na dole w komentarzu, co sądzicie, bo już niebawem będę rozpoczynał nagrania nowej kariery prawdopodobnie. No i chciałbym, żebyście wy, żeby ona po prostu pasowała wam, tak? Nie powiem jeszcze, gdzie się przeniesiemy, nie powiem, co zrobimy. Na razie skupiamy się na Violi, no bo tutaj naprawdę trzeba będzie teraz dołożyć wszelkich starań, żeby wygrać. Wygrać Scudetto, wygrać Ligę Mistrzów, kto wie, zobaczymy, jak to się poukłada. Jak na razie przed nami szóste w tabeli Cagliari, a potem, a propos Ligi Mistrzów, właśnie rozgrywki w europejskich pucharach z Loco i doskonale wiecie i doskonale zdajecie sobie sprawę, bo mówiłem o tym wielokrotnie, Liga jest dla nas ważniejsza, tak więc tutaj oczywiście pójdziemy pełnym składem, a to, co nam zostanie na Ligę Mistrzów, to nam zostanie na Ligę Mistrzów, tak więc w składzie zobaczymy Kudusa, Berardiego, razem z Torreirą pojawi się Locatelli w środku pola, a Torreirę lekko obniżymy. Podobała bardzo mi się propozycja, żebyśmy grali tak naprawdę ustawieniem zawierającym i szóstkę, i ósemkę, i dziesiątkę. Rzeczywiście często zespoły tak grają, oczywiście na prezentacji to wygląda troszeczkę inaczej. Nie widać wtedy tego, że zawodnicy tak się ustawiają, ale my tutaj nie mamy za dużego wpływu, bo niestety FIFA w tym roku nie daje nam za dużego wpływu na symulację i grę. Ja wiem, że teoretycznie mamy dodane te modele symulacji lepsze, ale doskonale chyba wszyscy wiemy, jak to się prezentuje. Chyba niestety jakby zdajemy sobie wszyscy z tego sprawę i kilkadziesiąt odcinków tej kariery dało już dokładny pogląd każdemu, że Nawet jeżeli ja tutaj staram się przy tych symulacjach dbać o każdy szczegół, to mam wrażenie, że w ogóle nie mamy wpływu na to, co dzieje się podczas rozgrywki. Jest to przykre, ale tak jest, więc dlatego ja wybieram szybką symulację z nadzieją na to, że będzie ona dla nas dobra. Bardzo ciekawy skład naszych rywali. Nie chodzi mi już nawet o tego Walukiewicza, ale zobaczcie, że Mkhitaryan jest w Cagliari, ale nie był w stanie pomóc swojemu zespołowi. Dla nas strzelają Kudus oraz Piątek. No i właśnie, powiem szczerze, że jestem bardzo ciekawy statystycznie, jak się to prezentuje, jeśli chodzi o naszych napastników, bo Embolo byłem przekonany, że będzie radził sobie w tej lidze od początku dużo lepiej, a wychodzi na to, że Pio Pio ma więcej bramek zdobytych, ale to Szwajcar ma lepsze oceny. Tak więc tutaj bardzo wyrównany pojedynek, bo ma zdobytą jedną bramkę więcej Piątek, ale zobaczcie, że 11 spotkań ma rozegranych też więcej, więc tu trzeba na to zwrócić uwagę. Co prawda, tak naprawdę Breel Embolo upodobał sobie najbardziej The Champions, bo tam ma bramek strzelonych najwięcej. Zobaczmy, co ma do przekazania nam nasz kapitan, czyli oczywiście Cornet. Chciałbym tylko... No dobrze, to mnie cieszy. No i więcej chce grać Castagni. Bardzo dużo osób w komentarzach zauważyło fakt, który mnie również boli i szczerze to mówię, że mamy trochę mało Włochów, ale słuchajcie, po pierwsze przyjęliśmy model taki, jaki przyjęliśmy, czyli że zawodników sprzedajemy po prostu i jeżeli ktoś jest do sprzedania, no to znaczy jeżeli dostajemy ofertę, to sprzedajemy gościa. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, która no jest do wzięcia pod uwagę, to fakt, że większość włoskich klubów nie chce z nami rozmawiać, więc i tak jestem zadowolony, że między innymi mamy tutaj jedną z większych gwiazd włoskiej piłki, czyli jest ten Locatelli, więc cieszę się, że mamy tego Brignole. No mieliśmy tego naszego, o Boże, środkowego obrońcę. No widzę twarz, ale nie przypomnę sobie teraz, jakby, który rywalizował z Kumbullą. No ale dobrze, że mamy chociaż tego Sensiego. No, jakby powiem szczerze, chciałbym mieć tu więcej Włochów i zgadzam się z wami, ale widzicie, że z ograniczeniami tej kariery jest naprawdę ciężko niektórych piłkarzy i no i tak to wygląda. Dobra, to co istotne, zagramy sobie jeszcze, chciałbym bardzo Nevesa dać do składu. Kudus, czy ty możesz wystąpić na prawym skrzydle? Możesz, czyli Berardi sobie odpocznie. Tu zobaczymy właśnie Nevesa, który zagra niżej, a jako dziesiątka zagra Sensi i wiecie co? Damy szansę Vivianiemu, który będzie tutaj wszystko nam zabezpieczał. Tak więc w ten sposób wygląda ten skład. Pomieszanie troszeczkę różnych tutaj mamy... Pomieszanie różnych kalibrów piłkarzy, tak bym to określił, ale słuchajcie, jesteśmy na czele, gramy z Lokomotivem, który radzi sobie słabo, liczę na to, że uda nam się tu zwyciężyć, a też piłkarze muszą trochę łapać tych minut, więc to jest właśnie mecz, w którym mam nadzieję, że się uda złapać minuty I udało się złapać i zwycięstwo, i minuty, więc znakomicie. Castagne strzela, Kudus z prawego skrzydła. To jest też bardzo dobra informacja, że on na trochę innej pozycji poradził sobie znakomicie. Bardzo, bardzo, bardzo cieszy mnie jego znakomity występ. I Kudus dobrze sobie radzi, cieszy mnie to bardzo mocno. Trzeba było trochę pozmieniać taktykę Bril. Nie wiem trochę, o co ci chodzi tak do końca. Cieszę się po prostu, że to wszystko zaczyna powoli działać i Cornet nominowany do zawodnika miesiąca. No to jest fenomenalna informacja, cieszy mnie to niezmiernie, a my czekamy na starcie z Benevento. Sugestia w kwestii wyboru kapitana, no nie zostanie nim Salvatore Sirigu, no bo ten nie załapie się nawet do kadry meczowej. Benevento jest w tabeli ostatnie, ale nie zmienia to faktu, że tutaj absolutnie nie ma mowy o jakimś, wiecie, lekceważeniu ich, tak więc zagramy sobie składem złożonym z naszych podstawowych zawodników tak naprawdę. Tu zobaczymy Liwakowicza. Jedyna zmiana, jaka będzie, to chciałbym, żeby Casas pojawił się na prawej stronie, no bo też chcę, żeby on się troszkę ogrywał i wydaje mi się, że to jest uczciwe postawienie sprawy, że on wystąpi sobie tutaj. Dalej Sensi zmieni się z Kudusem, Viviani ustąpi miejsca Torreirze, tu zobaczymy Locatelliego, z lewej strony wystąpi sobie Koita, z prawej natomiast Berardi, no i na ataku Breel Embolo. Tak więc widzicie, że tak naprawdę poza prawym obrońcą pełne galowe zestawienie i bez lekceważenia, bez pozostawiania sobie miejsca na błąd. Tutaj chcę 3 punktów i chcę pewności. Najchętniej 3 punkty z czystym kontem. To jest to, na co mam ochotę. I tak też się dzieje. Cornet, Kudus, Cornet, Koita. Oni nawet strzału nie oddali. Tak więc jestem przekonany, że to spotkanie nie wyglądałoby tak dobrze, kiedy prowadziłbym symulację. Dlatego też oddaję to wszystko w ręce szybkiej symulacji. Słuchajcie, ostatnio miałem nawet, może nie sprzeczkę, ale wymianę zdań twitterową na temat tego, że sam chciałem tych symulacji, a potem z nich nie korzystam. Przez kilkadziesiąt odcinków doskonale zbadaliśmy ten system i ja jestem ogromnym, jakby jestem za, to jest super. Ale słuchajcie, doskonale wiemy, jak wyglądały te symulacje. Kiedy nasi piłkarze mieli możliwość oddania strzału, nie robili tego. Kiedy nasi piłkarze mieli możliwość, kiedy mieli zmienione wytyczne, często to nie miało wpływu na grę. Już pomijam fakt, że absurdalnym zdaje się mecz, w którym mamy jeden out, jeden rożny, brak stałych fragmentów gry przez faule. Tak więc no to jest absurdalna sprawa. Trzymam kciuki, bo naprawdę tryb kariery bardzo fajnie się rozwija. I naprawdę mówię to z czystym sercem. Wiecie doskonale, że ja należę do osób, które kiedy trzeba krytykować, krytykują, a kiedy trzeba chwalić, chwalą. I naprawdę chwalę EA Sports otwarcie za to, jakie ruchy są robione w karierze, ale to jest cały czas za mało i wierzę w to, że W przyszłym roku i liczę na to, że w przyszłym roku może nie dostaniemy jakichś wielkich zmian, ale liczę, że to, co jest teraz dodane, będzie działało znakomicie. Szczerze mam wiarę w to, że tak będzie i na to liczę. Dobra, słuchajcie, wracając do tego, co dzieje się, to w naszym kalendarzu widzimy Rossonerich, którzy tutaj przed nami majaczą jako rywal kolejny i jako niezwykle istotny przeciwnik. W dodatku Cornet zdobywa zawodnika miesiąca, więc możecie mu także pogratulować w komentarzach, chociaż tam piszecie, mam nadzieję taką, to kogo wolicie, a w zasadzie jaki rodzaj kariery wolicie oglądać. No i teraz czeka nas ciężka decyzja odnośnie tego, jaki skład chcemy wystawić, ale wydaje mi się, że poza Florencim na prawej stronie niewiele się tu zmieni. Tak naprawdę, jeżeli ktoś z ławki będzie w stanie pokazać tutaj się dobrze w tym meczu, no to wtedy dopiero wywalczy sobie miejsce do startu w kolejnym spotkaniu. My podchodzimy do tego meczu jedyne co, to jeszcze udajmy się na konferencję prasową, zobaczmy. Czy skład pozwala myśleć o utrzymaniu wysokiego poziomu? Zdecydowanie, bo naprawdę uważam, że ta kadra, którą złożyliśmy, mimo że nie kupiłem zawodników za 90 milionów, jest kadrą topową. Czy sztab sądzi, że klub AC Milan ma powody do obaw? Morale klubu AC Milan to rzecz bez znaczenia. Taka jest prawda. My patrzymy na siebie. Ostatnio oglądaliśmy parę waszych świetnych występów. Czy zespół utrzyma taką formę? Stać nas na jeszcze więcej? Też tak uważam, bo naprawdę to były spotkania dobre, ale niewybitne. Między innymi traciliśmy gole. Mam nadzieję, że tak nie będzie tym razem. No i czas na wielkie starcie z wielkim Milanem. Nie można się bać tego określenia, bo oni naprawdę radzą sobie w ostatnich latach naprawdę niesamowicie, a my w tym meczu wygrywamy 1-2. Embolo! Breel Embolo! Ten napastnik, który był za tani dla niektórych, ten napastnik, który był złym wyborem, pokazuje w tym meczu, że naprawdę możemy na niego liczyć. To, że wystawił mnie pan w ostatnim meczu, jestem z ciebie dumny, Neves. Nie wiedziałem, że wyszedłeś, ale cieszę się bardzo mocno. A my gramy sobie teraz w Lidze Mistrzów na chillku. Słuchajcie, mamy komplet zwycięstw. Przed nami spotkanie z Benficą i tutaj tak naprawdę możemy, nie mówię, że odpuścić to spotkanie, bo broń Boże nie, ale zastanowić się nad tym, jak chcielibyśmy podejść, bo możemy do tego meczu podejść w troszeczkę inny sposób, troszkę innym ustawieniem, przetestować coś nowego. Tak więc Radu wystąpi w podstawowym składzie, z prawej strony Castagne, w obronie zobaczymy duet Kambula. No właśnie, czy duet? Nie chcę grać duetem, przyznam szczerze, chciałbym, żeby tutaj był to tercet i na takie rozwiązanie się zdecydujemy, ponieważ chcę, żeby zagrał zarówno Castagne, jak i w środku obrony Kumbulla, Wober oraz chciałbym tu zobaczyć jeszcze Pirole Corneta zmieni w tym meczu Castagni. No nie wystąpi De Sciglio, on absolutnie jest tutaj odstawiony do Lamusa, no ale mamy teraz piłkarzy innych, na których stawiamy, więc w ten sposób wyglądać będzie nasza jedenastka. Pirola na środku, ten blok defensywny fajnie się prezentuje, Castagni jako lewy wahadłowy, Casas jako prawy wahadłowy, Radu. No i zobaczmy środek pomocy. Na pewno wystąpi Viviani. Chciałbym zobaczyć tutaj Gedsona Fernandesza jako środkowego pomocnika ofensywnego, zdaje się. Będziemy go tutaj wystawiali, a tu Neves jako środkowy pomocnik, więc fajny środek pola. Na ataku Brignola nie może wystąpić. Na ataku zobaczymy, słuchajcie, duet Koita Piątek, bo Koita dawno nie strzelił, więc mam nadzieję, że tutaj w duecie z Pio Pio, chyba że Fernandes może jakimś cudem zagrać na napadzie, no średnio. A gdybyśmy ciebie tutaj lekko sobie zmodyfikowali na siny, mógłbym? Lyny, no Lyny to tak średnio, bo chodzi mi o ustawienie Brignoli w taki sposób, żeby ten był zadowolony z życia. Napastnik, to czekajcie, Fernandesa musimy sobie troszeczkę cofnąć na SPO cały czas, ale tu zwalnia nam się wtedy miejsce, środkowy napastnik i Brignola wystąpić już może. Tak więc, no, takie ustawienie, dosyć specyficzne. Jak widzicie, tutaj naprawdę mocno to zrotowaliśmy. Dajmy szansę ewentualnie Giulianiemu na debiut w Lidze Mistrzów. No uważam, że to jest naprawdę skład, który mimo wszystko z tą Benficą szansę ma, żeby sobie poradzić, a chcę, żebyśmy wyszli w ten sposób. Tylko pytanie, kto będzie kapitanem tej drużyny i wydaje mi się, że tutaj Castagni jako chyba z najdłuższym składem piłkarz dostanie opaskę. Viviani może być dłużej w klubie, ale no jednak tu postawimy na belgijskiego zawodnika. Jedziemy do Lisboy, żeby zagrać z Benficą i zobaczymy, jak to będzie. Gra tutaj nasz były podopieczny, czyli Vaz. Oni podchodzą do tego meczu niezwykle poważnie i to będzie też pytanie, jakby to będzie też test dla tej naszej młodzieży, jak ona sobie poradzi. No nie poradziła sobie. Waldschmidt okazał się być zbyt silny. Zdarza się, słuchajcie, zdarza się. My dzięki temu zabiegowi przynajmniej zyskujemy dużo sił na mecz z Atalantą, a to jest niezwykle istotne spotkanie, ponieważ gramy zaraz z wiceliderem tabeli, tak więc to jest naprawdę mecz, w którym cieszę się, że podejdziemy, do którego cieszę się, że podejdziemy najlepszym możliwym składem. To jest naprawdę piękna sprawa. Sensi odrobinkę narzeka, że gra za mało. No prawdą jest, że były piłkarz Interu mógłby częściej pojawiać się w składzie i najchętniej, szczerze powiedziawszy, patrząc na to ustawienie, no ja mam ochotę na drobny eksperyment. Ale to w kolejnym meczu, no nie na Atalantę. Nie na Atalantę eksperymenty. Na Atalantę wychodzimy naszym najmocniejszym zestawieniem, które mam nadzieję, że da nam 3 punkty.
I daje Brignola z ławki oraz Embolo po raz kolejny. Szwajcar strzela w jakże istotnym pojedynku, tak więc cieszy mnie to naprawdę bardzo mocno. Bednarem obiektem zainteresowania, ale przyznam szczerze, no już nie naszego, już tutaj my kończymy jakby śledzenie polskiego zawodnika. To już nie jest piłkarz, który nas w jakiś sposób interesuje. Co się dzieje tutaj dalej? Dziękuję za ponowne włączenie do składu. Jestem z ciebie dumny, Timothy, że tutaj zaakceptowałeś troszeczkę też swój los. Zobaczymy, z kim teraz przyjdzie nam grać, bo przyznam szczerze, patrząc na te skąd inąd sensowne roszczenia Sensiego co do częstszej gry w składzie, chciałbym przetestować ustawienie 4-3-1-2 bądź 4-1-2-1-2. Ogólnie, żebyśmy tutaj mieli takiego typowego trequartistę, w którego wcieli się Kudus, żebyśmy mieli dwóch napastników w postaci Berardiego oraz tego, jak on się nazywa? Embolo oczywiście. I żeby wtedy Sensi zyskał to miejsce zamiast Koity, który zdaje się, no, że nie radzi sobie najlepiej w tym sezonie. Tak więc tutaj, jak widzicie, Berardi na napad, bo on tam ma -1, ale spróbujemy tego ustawienia mimo wszystko. No i tutaj zobaczymy sobie Sensiego. Wydaje się, że jest to naprawdę sensowne. Hehe. Dobra, piątek? Nie. Damy szansę Berardiemu. Damy tutaj szansę Berardiemu. Czy mogę cię jakoś lyny? Też cię to nie satysfakcjonuje. A pyny? Też cię nie satysfakcjonuje. A ny? No to na pewno nie. Dobra, zmieńmy sobie tylko tę formację, żeby ona była ustawiona tak, jak powinna być ustawiona. Skład się tutaj nam zgadza. Zobaczymy, słuchajcie, zobaczymy. Jak nie poradzi sobie ten Berardi na tej pozycji, no to będziemy szukali innego rozwiązania. Na prawej obronie chciałbym tylko, żeby to był jednak Florenzi zamiast Castagna, ale Belk oczywiście znajdzie swoje miejsce na ławce rezerwowych zamiast kogo? To jest dobre pytanie. Zamiast nikogo, po prostu nie znajdzie miejsca jednak. <laughs> Ale wystąpi w meczu z Barceloną, więc on będzie na to spotkanie gotowy. My jesteśmy przygotowani na starcie z Sassuolo i zobaczmy, jak sobie poradzimy. No, powiem tak, udało nam się zdobyć bramki dwie, tylko że no, straciliśmy również dwie, z czego jedną strzelił nasz były piłkarz, czyli oczywiście Federico Chiesa. No taki bym powiedział ten eksperyment. Nie wiem, czy możemy go zaliczyć do udanych. Damy sobie pewnie jeszcze jedną szansę w kolejnym starciu. Tymczasem pora na spotkanie z Dumą Katalonii. Czy Blaugrana jest dla nas jeszcze zagrożeniem? Nie jest. To jest nasz ostatni mecz w lidze.
Mistrzów oczywiście, czyli mamy pewne miejsce w grupie, słuchajcie, pierwsze. Dlatego też znowuż zagramy sobie tym zestawieniem, nawet jeżeli to ma się źle skończyć, to ja chcę dać odpocząć swoim podstawowym zawodnikom, to jest dla mnie niezwykle istotne, ale ta Barcelona wygląda ciekawie, słuchajcie, Merino, Verratti, De Jong, Silva, Dembele, Fati, Chilwell, Kimpembe, Lenglet, Dest, Ter Stegen. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Wygrywamy 3-2. Fantastycznie, słuchajcie, to cieszy mnie naprawdę bardzo mocno. Piątek z dubletem przeciwko Barcelonie. No myślę, że na takie spotkania właśnie Polak liczył, przychodząc do nas, bo dajemy mu szansę gry w Europie. Jest rezerwowym, ale naprawdę przydatnym, więc cieszy mnie to niezmiernie, że tak dobrze sobie Polak radzi. No i mam nadzieję, że podtrzyma on swoją dobrą formę w najbliższym czasie. Co prawda, my nie byliśmy w stanie utrzymać kolejnego miejsca na liście zawodników miesiąca, ponieważ Jimenez zdobywa to trofeum, <laughs> ale jest zawodnikiem dopiero czwartej drużyny Serie A, ponieważ to miejsce zajmuje Juventus, aczkolwiek pamiętajmy, to są dopiero 4 kolejki, przepraszam, to jest dopiero 15 kolejek za nami, to jest naprawdę, tu się wszystko może wydarzyć. Zagramy jeszcze raz wąskim zestawieniem. Wydaje się, że Torino proponuje... A nie, jednak nie proponuje podobnego rozwiązania. Jest to zespół dużo gorszy, więc jeżeli tutaj nie uda nam się zwyciężyć, no to znaczy, że nie ma miejsca na tę formację. Po prostu. No i niestety nie ma. Cornet z czerwoną kartką, Locatelli z bramką. Zobaczcie, stworzyliśmy sobie teoretycznie mnóstwo sytuacji, ale nic nie wykorzystujemy. Jeszcze zastanawiam się, czy tego wariantu nie przeforsować bez Berardiego w podstawowym składzie, żeby zobaczyć, czy Piątek po tych naprawdę dobrych występach w podstawowym składzie w Lidze Mistrzów, czy tam nie, po prostu nie dać mu szansy? No zastanawiam się. Berardi jest zadowolony, że gra, chociaż tak naprawdę gra słabo. Z drugiej strony Gabriel tutaj bije się w piersi chyba za to spotkanie. Ja w ogóle jestem mega zadowolony z transferu Brazylijczyka, bo kurczę, zobaczcie, jak on dobrze się wpasował. Jest lewonożny, to jest w ogóle idealny po prostu piłkarz do naszej drużyny. My cały czas mamy jednopunktową przewagę, ale nad dwoma zespołami aż, więc tutaj, tak jak mówiłem, wszystko może się wydarzyć. W tym spotkaniu gramy z Sampdorią, 13. To są kolejne punkty, które powinniśmy zdobyć. Liczę, że się uda. Zobaczymy zresztą, jak to się nam wszystko poukłada. Na lewej obronie mógłby zagrać Fernandes. No teoretycznie tylko, bo tutaj nie mógłby jednak. Castagne. Castagne będzie jako nasz lewy obrońca. Tutaj Cornet w takim razie oczywiście będzie na ławce rezerwowych, ale nie będzie, bo pozwolimy komputerowi samemu go wymienić. Zobaczymy więc, jak to będzie wyglądało w tym meczu. Czy uda nam się zwyciężyć? Jak nie, to wąska formacja idzie absolutnie do lamusa. Znowuż tracimy sporo bramek. Tym razem jednak robimy to, na co liczyłem, czyli sporo, sporo strzelania, ale czy tak naprawdę sens jest warty tego, żeby pod niego zmieniać cały skład, czy nie lepiej zmieniać Locatelliego Żeby ten tutaj grywał, więc wydaje mi się, że trochę za bardzo forsuje tego naszego włoskiego piłkarza i raczej będziemy się tutaj zastanawiali, jak to robić w formacji 4-3-3, bo ta zwyczajnie lepiej działa. Kolejne punkty rozwoju zyskuje Cornet, nasz kapitan, który naprawdę radzi sobie genialnie, a my mamy ryzyko utraty piłkarza, jest to Gerard Piqué. My z legendarnym Hiszpanem nie przedłużymy kontraktu, ale myślę, że on o tym wie i jakby tutaj, gdzie będzie chciał pójść, tam może iść. Ja z tym nie mam absolutnie żadnego problemu, a poza tym wszyscy są zadbani, wszyscy są dopieszczeni, nie pozwalamy piłkarzom odejść za darmo, nie pozwalamy się tym kontraktom wyczerpać. Tymczasem czekamy na to, co przyniosą nam kolejne dni. To jest teraz przerwa świąteczna, mam wrażenie, nie związana z reprezentacją, tylko po prostu związana z obchodzeniem świąt Bożego Narodzenia, więc cieszy mnie to bardzo, że też nasi piłkarze dostają odrobinę czasu na wytchnienie i zastanawiam się tylko, czy kogoś chcemy wypożyczyć z klubu, bo myślę też o tym, czy chciałbym kogoś sprowadzić do nas, żeby jeszcze zwiększyć tutaj, wiecie, konkurencję w składzie, żeby jeszcze tutaj dołożyć kolejny ten poziom. Ale powiem szczerze, nie wiem. Przyznam szczerze, naprawdę, naprawdę nie wiem, czy my kogoś w tym momencie potrzebujemy. No ten skład wygląda no przerażająco dobrze. No naprawdę, dysponujemy tutaj piłkarzami niebywałymi. Troszeczkę zastanawiam się, czy nie powinienem wypożyczyć Vivianiego albo Piroli, bo nie wiem, czy będziemy mieli w ciągu sezonu wystarczająco czasu dla tych zawodników, więc to jest jedyna rzecz, która gdzieś tam chodzi mi po głowie i nad którą się zastanawiam. No nie wiem, jakby zaraz będę o tym myślał dogłębniej. Czas teraz na spotkanie z Napoli, z ósmą drużyną Serie A. Naprawdę, przypominam wam, że to jest to Napoli, które dominowało jakiś czas temu, które rozjeżdżało rywali tym samym atakiem, mając Osimhena, Lozano, Insigne. No bardzo ciekawy jest dołek ich formy, który się podtrzymuje po tej porażce z nami, ponieważ Berardi, Koita oraz Koita powracający do składu zdobywają bramki, więc bardzo cieszę się z tego powodu, że też nasz lewoskrzydłowy wreszcie się przebudził, bo zdaje się, że to nie był do tej pory najlepszy sezon w jego wykonaniu, ale ja nie chcę gdybać, ja chcę zobaczyć, jaki to był sezon w liczbach, w statystykach, ale o tym wszystkim przekonamy się już jutro, jak te statystyki wyglądają.